Dzień dobry, proszę Państwa. Witam bardzo serdecznie w Docha, w stolicy Kataru, gdzie uczestniczymy w forum ekonomicznym, które odbywa się tutaj po raz czwarty. Jest organizowane przez emira Kataru. Bardzo ważne spotkanie gospodarcze tutaj w tej części świata, na Bliskim Wschodzie, w rejonie Zatoki Perskiej, które skupia na sobie uwagę przede wszystkim tych państw, które znajdują się w tym regionie, ale nie tylko dlatego, że są obecni goście z całego świata, także z, także z Dalekiego Wschodu, między innymi premier Malezji, z którym dzisiaj rozmawiałem, właśnie przed chwilą miałem spotkanie bilateralne, omawialiśmy kwestie współpracy, ale przede wszystkim, co najważniejsze, byłem jednym z tych uczestników, którzy dokonywali dzisiaj otwarcia tego forum. Jedno z pierwszych wystąpień, które dotyczyło przede wszystkim sytuacji w naszej części Europy, sytuacji bezpieczeństwa, która w oczywisty sposób wpływa także na relacje gospodarcze i przedstawiciele Bloomberga, którzy są współorganizatorami tego forum od strony medialnej, pytali o ocenę sytuacji w Europie, więc śmiało można powiedzieć, że to forum i ta tematyka, która w tym roku jest tutaj omawiana w Doha, wpisuje się w tą politykę, którą my od dłuższego czasu prowadzimy. Mogłem tutaj ze spokojem opisać konsekwentne działania, które realizujemy jako polska dyplomacja w ostatnim czasie, poczynając od naszych dwóch wizyt w Stanach Zjednoczonych, no, związanych oczywiście także z sytuacją na Ukrainie i z amerykańskim wsparciem dla Ukrainy, ale przede wszystkim z realizacją polityki bezpieczeństwa dla naszej części Europy, ze zbliżającym się szczytem NATO w Waszyngtonie, z naszą oceną sytuacji bezpieczeństwa, z naszą oceną tego, w jaki sposób powinna zakończyć się rosyjska agresja na Ukrainę i czym w istocie jest dzisiaj Rosja i, i w jaki sposób należy rozumieć to, co Rosja w tej chwili na Ukrainie robi. To właśnie przedstawiłem tutaj uczestnikom forum w, w Katarze i rzeczywiście spotkało się to z bardzo dużym zainteresowaniem. Dyskutowałem dzisiaj także, bo miałem spotkanie bilateralne z gospodarzem, czyli z emirem Kataru, z którym mamy bardzo silne więzi gospodarcze, bo w przyszłym roku będzie dziesięć lat, jak Katar dostarcza gaz L N G do Polski, czyli do, do naszego gazoportu w Świnoujściu. Będziemy mieli, będziemy mieli dziesięciolecie dostaw.
I to jest dzisiaj nasz najpoważniejszy partner, jeżeli chodzi o dostawę gazu L N G, obok firm amerykańskich, które także ten gaz do Polski dostarczają. Śmiało więc można powiedzieć, że sprawdzony partner, który dzisiaj także inwestuje w, w, port, w rozwój portu w Świnoujściu, portu kontenerowego, więc mamy coraz więcej tych relacji gospodarczych z Katarem i chcemy, żeby one wzrastały, dlatego że Katar jest tym państwem tutaj w rejonie Zatoki Perskiej, które rozwija się w sposób bardzo dynamiczny, gdzie cały czas są realizowane bardzo nowoczesne inwestycje, gdzie myśli się o najnow-, najnowocześniejszych technologiach związanych właśnie z pozyskiwaniem energii, z energią odnawialną, z wykorzystaniem wodoru, więc cały czas trwają tutaj dyskusje także i o technologiach przyszłości i to jest to, na czym tutaj skupiona jest nasza uwaga i wszystkie spotkania bilateralne także, które odbywają się i dzisiaj, i te bardziej polityczne, i te bardziej gospodarcze, bo właśnie przed chwilą spotkałem się też i z prezesem firmy Q-Terminals, który zarazem jest ministrem transportu tutaj w Katarze. Firma Q-Terminals to jest właśnie ta, która inwestuje w, w port w Świnoujściu. No i rozmawialiśmy i o współpracy Trójmorza, i, i o perspektywach, jakie są w naszej części Europy dla, dla jeszcze większych inwestycji ze strony inwestorów, inwestorów katarskich, więc dużo tych spotkań z jednej strony politycznych, ale także z drugiej strony o profilu, o profilu biznesowym, ale przede wszystkim cały czas jedno, kwestia bezpieczeństwa, co jest dla nas oczywiste i co mnie bardzo cieszy. Doceniane jest to, jak my poważnie podchodzimy do kwestii naszego bezpieczeństwa w Polsce, nasze inwestycje w obronność, to, że wydajemy ponad cztery procent naszego P K B, że modernizujemy polską armię, że także i polska gospodarka rozwija się w tej chwili bardzo dynamicznie. To było tutaj wielokrotnie podkreślane i to rzeczywiście robi, robi ogromne wrażenie. Na każdym kroku podkreślany jest ten dynamiczny rozwój Polski, gospodarczy rozwój Polski na przestrzeni ostatnich lat, tego, że pandemia koronawirusa nie zatrzymała tego rozwoju gospodarczego, to, że inflacja, która uderzyła w Europę i w inne państwa świata w zeszłym roku, też nie zatrzymała tego rozwoju Polski, że w związku z tym to jasno pokazuje, że te podstawy rozwoju ekonomicznego Polski są silne i że ta baza pozwala zakładać, że także i w następnych latach ten rozwój będzie postępował, że ta dynamika zostanie utrzymana i to jest dla nas bardzo ważne, bo to zachęca inwestorów, to robi dobre wrażenie, mimo tego, że trwa wojna za naszą wschodnią granicą, to jednak Polska uważana jest za państwo stabilne, za państwo poważne, w którym warto inwestować i mnie to bardzo cieszy.
Panie prezydencie, czy powinna powstać komisja do spraw zbadania wpływów rosyjskich w Polsce? Jeśli tak, to w jakim kształcie? Premier Tusk zapowiedział złożenie takiego projektu ustawy.
Proszę Państwa, no, Dla nikogo nie jest tajemnicą, że ja zawsze byłem zwolennikiem tej komisji. Dziwię się tylko, że nagle pan premier Tusk jest takim wielkim zwolennikiem stworzenia tej komisji, kiedy wcześniej przeciwko tej komisji jego ugrupowanie i on sam tak bardzo protestowali i do tego stopnia, że organizowali protesty uliczne w tej sprawie. Ja tylko mam nadzieję, że jak taka komisja powstanie, a powtarzam jeszcze raz, bardzo chciałbym, żeby powstała i bardzo chciałbym, żeby byli to rzeczywiście obiektywni eksperci, a w każdym razie, żeby debata w tej komisji mogła być obiektywna, czyli niech to będą eksperci powołani przez różne strony sceny politycznej, i że rzeczywiście będą się tam odbywały poważne przesłuchania i że wszystkie sprawy, gdzie potencjalnie mogą być rosyjskie wpływy, będą w tej komisji bardzo wnikliwie i rzetelnie wyjaśniane. To jest bardzo ważna sprawa. Ja przypomnę, że tym, który ostrzegał nas kiedyś przed rosyjskimi wpływami, przed rosyjskim imperializmem, był prezydent Lech Kaczyński. No wtedy, kiedy między innymi Donald Tusk dokonywał resetu z Rosją i się ściskał z Władimirem Putinem i spacerował z nim po molo, to Lech Kaczyński ostrzegał przed rosyjskim imperializmem, przed wtedy rosyjską agresją na Gruzję, którą, którą próbował zatrzymać, wzywając także i do zdecydowanej postawy państwa Zachodu. Więc oczywiście, że, że komisja w sprawie rosyjskich wpływów powinna powstać i w sposób twardy powinna wyjaśnić wszystkie sprawy wątpliwe, ale powinno być to uczynione w sposób obiektywny, tak żeby rzeczywiście doszło do, do wyjaśnienia bardzo wielu różnych dziwnych faktów, które miały miejsce w naszej historii ostatnich lat.
Dlaczego pana zdaniem Donald Tusk oskarża?
Panie prezydencie, w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z dużą liczbą pożarów. Jest taka sugestia ze strony ministra sprawiedliwości, że być może taki czarny scenariusz w grę wchodzi na przykład rozgrywanie tego, co dzieje się w Polsce przez Rosję, że to mogą być prowokacje, że to mogą być elementy wojny hybrydowej. Czy pan takie obawy podziela, czy to może być element tego typu strategii prowadzonej przez Rosję wobec Polski?
Szanowni Państwo, no w ostatnich dniach dosłownie mieliśmy chyba do czynienia z pięcioma czy sześcioma bardzo poważnymi pożarami w różnych miejscach Polski. No, trudno nie mieć takiej, takiego podejrzenia, takiej obawy, że te pożary mogą nie mieć charakteru przypadkowego, tylko że to mogą być po prostu podpalenia, a w istocie, że może być to próba destabilizacji sytuacji w Polsce przez działania no, czynników zewnętrznych. I oczywiście, że, że te sprawy muszą być bardzo dokładnie zbadane i są w tej chwili badane przez, przez odpowiednie organy i czekajmy spokojnie na to, aż, aż będą tego wyniki, ale oczywiście tutaj odpowiednie działania muszą być podejmowane, bo trudno się powstrzymać przed takim, przed taką sugestią, przed takim podejrzeniem.
Dlaczego Donald Tusk oskarża Prawo i Sprawiedliwość o współdziałanie z Rosją? Słyszał pan jego wystąpienie w miniony czwartek.
Proszę Państwa, wiecie Państwo, no, mamy w tej chwili kampanię do Parlamentu Europejskiego i ja się spodziewam, że mogą tutaj padać różne oskarżenia.
ze strony tych, którzy, którzy próbują odwrócić bieg spraw politycznych i, i, i no wygrać wybory, których do tej pory jeszcze się im nie udało wygrać. W związku z powyższym powtarzam jeszcze raz, jeżeli powstanie komisja, to mam nadzieję, że powstanie taka komisja, która będzie umiała w sposób obiektywny sprawę ocenić, że będzie w jej skład wchodziło, będzie wchodziła grupa ekspertów, którzy będą powołani przez różne podmioty z różnych stron sceny politycznej, tak żeby były przed tą komisją przesłuchiwane różne osoby na różne okoliczności i żeby były zadawane różne pytania, również i trudne pytania, które dla wielu osób mogą być niewygodne. I ja liczę na to, że te pytania zostaną zadane i że taka możliwość przed tą komisją będzie, bo jeżeli nie, to po prostu komisja będzie wyłącznie bytem propagandowym, całkowicie pustym, służącym jakiemuś polowaniu politycznemu na czarownicę, a nie rzeczywistemu wyjaśnieniu kwestii rosyjskich wpływów, a ja uważam, że Polsce wyjaśnienie kwestii rosyjskich wpływów jest nie tylko bardzo potrzebne, jest po prostu konieczne dla jej bezpieczeństwa.
Panie prezyd- Panie prezydencie, dzisiaj minister Sikorski między innymi na antenie radiowej Trójki powiedział, że życzyłby sobie, żeby odpowiedzialność karną poniósł Antoni Macierewicz za, za jego zdaniem różnego rodzaju negatywne działania szkodliwe na rzecz Polski.
A o czym pan wczoraj...
Mam na myśli, miał na myśli zapewne chociażby likwidację W S I kiedyś swego czasu, chociażby też przesuwanie kontraktów zbrojeniowych. Pan sam też pamięta, że kontrakt na Caracale został unieważniony, chociażby jak objął władzę Antoni Macierewicz w dwa tysiące szesnastym roku, a potem też dopiero jak nastała druga osoba w Ministerstwie Obrony, czyli minister Mariusz Błaszczak, to dopiero został podpisany kontrakt na program Wisła, o którym też pan dzisiaj między innymi mówił, mówiąc o obronie przeciwrakietowej. Pana zdaniem powinien Antoni Macierewicz w jakikolwiek sposób odpowiedzieć?
Proszę Państwa, jeżeli pan minister Sikorski ma jakiekolwiek dowody na to, że mogłaby zaistnieć jakakolwiek odpowiedzialność karna, to bardzo proszę, niech te dowody przedstawi, niech sprawę skieruje do prokuratury, bo na razie to mamy do czynienia z jakimiś pomówieniami medialnymi tylko i wyłącznie, a to jest po prostu nieodpowiedzialne działanie, które nie powinno mieć miejsca, bo na tej zasadzie to każdy może pomawiać również i pana ministra Sikorskiego.
O czym panowie z premierem Tuskiem wczoraj rozmawialiście na spotkaniu w cztery oczy, czy między innymi wreszcie o nuclear sharing i co zostało ustalone?
Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, no ale po to między innymi rozmawialiśmy w cztery oczy, żeby o szczegółach tej rozmowy nie mówić. Pan premier mówił przecież wcześniej, o czym chce ze mną rozmawiać i tak wczoraj rozmawialiśmy na te tematy, między innymi, o których pan premier chciał ze mną rozmawiać.
A czy nuclear sharing pojawiło się teraz w rozmowach z partnerami tutaj z Zatoki Perskiej?
Nie, nie pojawiło się.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.